Szczęść Boże, pierwszy dzień maja, piękna niedziela, słonecznie, wszystko kwitnie, ptaszki dookoła ćwierkają, no bo maj w tradycji polskiej to miesiąc szczególnie poświęcony też Maryi. Dlatego też czujmy się zaproszeni, bo i co czuje, i co żyje, niech z nami chwali Maryję, niech uwielbia Panią Świata. Pamiętajmy też i bądźmy, czy to w kościele, czy w tych kapliczkach przydrożnych, żeby tą litanią Matkę Bożą uwielbiać. Ale ta niedziela w kościele w Polsce to także niedziela biblijna już od kilkunastu lat, więc niech ta homilijka także, która dzisiaj w tę niedzielę biblijną za chwilę będzie takim przyczynkiem do tego, aby z tym słowem na nowo się spotkać, to słowo sobie przybliżyć, bo ta niedziela biblijna jest takim zaproszeniem do tego, żeby nie być samotnym w rozważaniu Bożego Słowa, żeby nie czytać tego słowa na własną rękę, ale korzystać z szeregu komentarzy, z szeregu pomocy, lectio divina, komentarzy do Ewangelii, komentarzy do Pisma Świętego, żeby głębiej je rozumieć, głębiej Chrystusa poznawać, bo jak mówi święty Hieronim, nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością Chrystusa, więc chcemy Go poznawać, chcemy rozważać Jego Słowo, chcemy, żeby w tym Słowie On do nas przychodził, chcemy być coraz bliżej Niego, dlatego wsłuchujmy się w Ewangelię na dzisiaj. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus znowu ukazał się nad Jeziorem Tyberiadzkim, a ukazał się w ten sposób. Byli razem Szymon Piotr, Tomasz, zwany Didymos, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza oraz dwaj inni z jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: idę łowić ryby. Odpowiedzieli mu: idziemy i my z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie ułowili. A gdy ranek zaświtał, Jezus stanął na brzegu. Jednakże uczniowie nie wiedzieli, że to był Jezus, a Jezus rzekł do nich: dzieci, macie coś do jedzenia? Odpowiedzieli mu: nie. On rzekł do nich: zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. Powiedział więc do Piotra ów uczeń, którego Jezus miłował: to jest Pan. Szymon Piotr, usłyszawszy, że to jest Pan, przywdział na siebie wierzchnią szatę, był bowiem prawie nagi i rzucił się wpław do jeziora. Pozostali uczniowie przypłynęli łódką, ciągnąc za sobą sieć z rybami. Od brzegu bowiem nie było daleko, tylko około 200 łokci. A kiedy zeszli na ląd, ujrzeli rozłożone ognisko, a na nim ułożono rybę oraz chleb. Rzekł do nich Jezus: przynieście jeszcze ryb, które teraz złowiliście. Poszedł Szymon Piotr i wyciągnął na brzeg sieć pełną wielkich ryb w liczbie 153, a pomimo tak wielkiej ilości sieć nie rozerwała się. Rzekł do nich Jezus: chodźcie, posilcie się. Żaden z uczniów nie odważył się zadać mu pytania, kto ty jesteś, bo wiedzieli, że to jest Pan. A Jezus przyszedł, wziął chleb i podał im podobnie i rybę. To już trzeci raz Jezus ukazał się uczniom od chwili, gdy zmartwychwstał.
Ta Ewangelia, którą przeczytałem teraz, to jest wersja krótsza. W kościele możecie też usłyszeć dłuższą wersję tej Ewangelii, jeszcze z tym dialogiem Jezusa z Piotrem, kiedy Jezus trzykrotnie pyta Piotra: Piotrze, czy miłujesz mnie bardziej, aniżeli ci? Tak, Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. I Jezus odpowiada: także paś owce, paś baranki moje. Ta Ewangelia, chociaż jest krótszą wersją, jak to u świętego Jana, jest bogata w swoją treść. Można by szereg rekolekcji, szereg konferencji na temat tej jednej Ewangelii powiedzieć, wygłosić, dlatego że jest tu naprawdę ogrom Bożych treści. Dobrze, że akurat ta Ewangelia jest na tą niedzielę biblijną, dlatego że możemy nad tą jedną Ewangelią się pochylić i naprawdę czerpać obficie ze skarbnicy Bożych tajemnic. Ta liczba 153 tych złowionych ryb, to, że Jezus ukazał się trzeci raz, a nie codziennie na przykład się ukazuje przez 40 dni. Ten dialog Jezusa z Piotrem, pytanie o miłość. Tego jest pełno, tego jest multum tych Bożych znaków, które warto odczytać. Więc ja chcę też dać taki mały przyczynek do naszej refleksji w tę niedzielę biblijną, jak Jezusa w tym słowie rozpoznać. Najpierw od końca, to ostatnie zdanie, kiedy ewangelista Jan zauważa, że to trzeci raz, kiedy Jezus ukazał się od chwili, gdy zmartwychwstał. Wiemy z innych Ewangelii, że Jezus ukazywał się od swojego zmartwychwstania do chwili wniebowstąpienia przez 40 dni był na ziemi, ale nie widzieli go przez 40 dni ciągle, bo Jezus w swoim przychodzeniu do człowieka jest wolny. Warto to zauważyć. To nie jest tak, jak był na ziemi, że był codziennie, codziennie go mieli, rano, wieczór, południe. Natomiast tutaj on przychodzi w wolności, tak jak przyjść pragnie, tak jak przyjść chce. Szanujmy Bożą wolność w Jego przychodzeniu do nas, ale zobaczmy, że pomimo tego, że wydaje się, że On jest daleki, to przecież On powiedział o sobie, że jest z nami przez wszystkie dni aż do skończenia świata i jest rzeczywiście. Przypomina mi się w tym kontekście tych Chrystofanii Pana Boga, Jego objawień po zmartwychwstaniu, ten moment, kiedy On przychodzi do uczniów, z którymi wędrował do Emaus, siada z nimi do stołu i kiedy On łamie chleb, to znaczy, kiedy, byśmy powiedzieli, jest sprawowana Eucharystia, to On znika im z oczu. Dlaczego? Bo bliżej już być się nie da. Kiedy jest sprawowana Eucharystia, kiedy karmisz się Bogiem na Eucharystii, no to jesteś z Nim jedno. Więc nie narzekaj, że Bóg jest daleko, bo bliżej być już nie może. Jest najbliżej ciebie, bliżej już się nie da. Druga rzecz, zobacz, Jezus, kiedy spotyka tych uczniów, stojąc nad brzegiem jeziora, On widzi ich, którzy całą noc pracowali, zmęczeni, nic nie złowili. Znowu wraca do początku i każe im zarzucić sieci, ale to pytanie Jezusa jest bardzo urzekające. Dzieci, czy macie coś do jedzenia? To znaczy dla Boga nie ma spraw zbyt błahych, byśmy powiedzieli. Przecież kazał nam się modlić. Takiej modlitwy nas nauczył. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj.
Więc nie da się myśleć o wielkich Bożych rzeczach, jeżeli to, co powszednie, to, co jest niezbędne do życia tutaj na ziemi, kiedy tego brakuje. A Bóg mówi, módl się o to, jestem w tym wszystkim, w Twojej prozie życia, w tym, co trudne, w tym, co małe, w tym, co w codzienności się swojej zmagasz, w tym wszystkim jestem. Nie ma dla mnie zbyt błahych spraw, tak jak nie ma zbyt wielkich spraw. W tym wszystkim tutaj dla Ciebie jestem. I ten dialog, nie przeczytałem tego dialogu, ale warto, żebyście sięgnęli do tej pełnej Ewangelii, nie tylko tej skróconej, którą słyszeliście, żeby też usłyszeć samemu to pytanie, czy kochasz mnie bardziej? Dlaczego pyta Piotra, czy kochasz mnie bardziej? Bo tak jak tej kobiecie, której wiele darował, ona bardziej kochała i umyła mu stopy własnymi włosami i otarła łzami, te stopy mu obmyła. Piotr też kocha bardziej, bo mu bardziej wybaczono to, że trzykrotnie wyparł się, że w ogóle Jezusa zna. Im bardziej, nie chodzi o to, że to nie jest zachęta do grzechu, ale zachęta do tego, żeby nawet największy grzech, żeby nie odpychał ciebie od Jezusa, tylko wręcz przeciwnie, żeby cię Jezusa przyciągał i żeby zobaczył, że Bóg kocha cię tak bardzo, że nawet największy grzech jest w stanie ci wybaczyć i możesz przez to Jego wybaczenie, Jego miłosierdzie być tak bardzo blisko Niego. To jest okazja, ta niedziela biblijna, żeby być blisko Niego, blisko Jezusa, który przychodzi w wolności, tak jak chce, w Eucharystii, żebyś był jedno z Nim, dla którego nie ma spraw, które są Mu obojętne. Twoje życie nie jest Mu obojętne. Dlatego to pytanie Jego, czy masz coś do jedzenia. Jeżeli nie masz, to jestem. Jestem, żeby Cię nakarmić. Pobądźmy z tym słowem, rozważmy je głębiej dzisiaj, bo Chrystus tak chce z nami przebywać. Blisko, bliżej już się nie da, chce być z nami jedno. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.